Pamiętasz tę rozmowę, Kuba?
Andrzej, kto to jest followers?
No właśnie nie wiem.
A Instagram?
Niektórzy tak zwani celebryci wstawiają tam, nie wiem, fragmenty swojej toalety.
Tak, w dalszym ciągu, chociaż niestety też czasami mam też jakieś swoje zdanie i tam jakieś pomysły.
Ja chciałem być chirurgiem. Byłem w biochemię, ciąłem trupy.
Chcę czy nie chcę, muszę pozostać artystą.
To co tam oprócz klubu było?
Wracałem tam jak do swoich, w tym sensie, że mnie kryminaliści szanowali bardzo.
No to takie może ciut intymne, wstydliwe wyznania.
Sex, drugs and rock and roll chyba nie było, natomiast była sodówka.
Tak. I to nie była jakaś deklaracja polityczna.
No widocznie wiedzą, co mówią.
Nie, to jest nieprawda.
Wyprzeć mógłbym się czegoś, co dobrze pamiętam. Ale nie pamiętam, naprawdę.
Teraz mam się odezwać, czy?
Tak. Podobnie jak ty, lubię spędzać czas z inteligentnymi ludźmi, więc osamotnienie nie wpływa na mnie negatywnie.
Bardzo miło.
Stawiamy kropkę.
Te miłe, kulturalne rozmowy, nie znajdziecie ich na YouTube. Tutaj je znajdziecie, tutaj.
One są dostępne oczywiście dla największych fanów naszego podcastu, bo te rozmowy to początek naszych spotkań jeszcze na platformie historycznej już Newonce, kiedy rozmowy WojewódzkiKędzierski nawet ku naszej nieświadomości pięły się na pierwsze miejsce Spotify.
Nie ma za co.
Proszę, link przypięty w komentarzu.